Marcin, rozmawiamy po zwycięskim sparingu Sigmą Ołomuniec, w którym strzeliłeś gola tak pół żartem, pół serio. No nieczęsto ci się zdarza trafiać do bramki rywala, a dzisiaj ta sztuka się udała.
No tak, takie mam założenia od trenera, żeby jednak bardziej pilnować tyłów. Wiadomo, że w zeszłym roku nie udało mi się strzelić bramki. Okazji też za wiele nie miałem, jednak bardziej, bardziej skupiałem się na grze defensywnej albo na dogrywaniu piłek do partnerów. A teraz rzeczywiście udało się przechwycić piłkę w środku pola i, i pójść za ciosem, ta, ta, tak zwany. I, i jednak fajnie, że się udało skończyć tę kontrę.
Dzisiaj bramki dla Piasta strzelali głównie obrońcy. O czym to świadczy?
O tym, że Piast to jest kolektyw i cała drużyna y, pracuje na wynik, cała drużyna broni i cała drużyna atakuje i to właśnie było dzisiaj widać, z jakim zaangażowaniem y, graliśmy na, na tym sparingu.
A jak oceniasz dzisiejszą grę na tle właśnie Sigmy Ołomuniec?
Myślę, że wyglądało to, to dość, dość obiecująco, gdyż w zasadzie kończymy powoli już ten nasz y, obóz, y, okres przygotowawczy. Y, myślę, że obciążenia już w zeszłym tygodniu troszeczkę, troszeczkę zeszły. Y, Teraz za tydzień, w zasadzie mamy tydzień czasu, więc od, od w zasadzie już jutra zaczyna się nowy mikrocykl, e, gdzie będziemy grać w zasadzie co trzy dni, bo, bo, bo i, i Liga Europy, i, i, i Liga w Ekstraklasie, także no teraz nic nie, nie pozostaje nam, jak tylko złapać świeżość.
No właśnie, mówisz o okresie przygotowawczym, w którym nie przegraliśmy żadnego sparingu, no były same zwycięstwa lub remisy.
No myślę, że to nie ma większego znaczenia, bo tak jak dobrze pamiętamy, w zeszłym roku mieliśmy problem w tych, w tych sparingach latem, a, a w lidze jednak fajnie, fajnie to zaskoczyło i, i byliśmy naprawdę bardzo, bardzo do, do, dobrą drużyną, która, która kompletowała e, punkty. Także no życzę, życzę że, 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 że teraz może będzie jeszcze lepiej, gdzie, gdzie po prostu pójdziemy za tym ciosem i nie będziemy też przegrywać, a wyciągać korzystne rezultaty.
Wspomniałeś o mikrocyklu, zmianie mikrocyklu, czyli już z takim mikrocyklu stricte meczowym. Cieszysz się, że wracamy do gry?
Tak, troszeczkę mi tego brakowało. Wiadomo, wiadomo jak wygląda ten okres przygotowawczy, gdzie naprawdę bardzo ciężko się trenuje po dwa, dwa, dwa razy dziennie. Yy, także no cieszę się, że jednak już powoli schodzimy z tych obciążeń. Teraz będziemy yy, troszeczkę, troszeczkę łapać tej dynamiki, tej świeżości i no i w końcu zacznie się ten taki dreszczyk yy, w lidze, gdzie, gdzie jednak te emocje będą, będą na odpowiednim poziomie i, i będzie dla kogo grać przy, przy pełnych stadionach.
Na koniec wspomniałeś o lidze, ale wcześniej jeszcze czas na puchary.
Tak, no tutaj no w ogóle myślę, że, że to, to tutaj dla, dla Gliwic będzie naprawdę fajny okres, gdzie będziemy mogli się pokazać, szczególnie właśnie tutaj u siebie już, już w czwartek za tydzień. Także no, będzie fajny mecz i mam nadzieję, że pokażemy ten Piast z zeszłego, z zeszłego sezonu, który będzie, który będzie zachwycał.